Hej, hej, witam Was wszystkich, Krzysztof Adach z tej strony. Dzisiaj chcę w tym krótkim filmiku opowiedzieć Wam pewną rzecz, którą przeczytałem gdzieś w internecie, w sieci. Pomyślałem, że warto, abyście wiedzieli o tym, dlatego że ta, ta krótka historia daje coś do myślenia. E, otóż pewnej rodzinie była kiedyś taka tradycja, że kiedy przychodziły święta wielkanocne, święta Bożego Narodzenia, to gospodyni domu kupowała szynkę, ale do gotowania. Przyrządzała ją odpowiednio e, swoimi przyprawami. Akurat zdarzyło się tak, że przyjechała rodzina w odwiedziny na święta i jedna z członkiń rodziny, może nazwijmy tak, zobaczyła, że ta gospodyni szykuje tą szynkę. Przed włożeniem do garczka bierze i obcina końce tej szynki. Zapytała ją: słuchaj, a dlaczego ty obcinasz końce tej szynki? A ona na to: wiesz, nigdy nie zastanawiałam się nad tym, ale moja mama tak robiła. Więc ona mówi: wiesz, ciekawi mnie, czy to poprawia smak tej szynki, może weźmy i zadzwońmy do mamy. Zadzwonili do mamy tej gospodyni, no i pytają się jej, czy ona jak gotuje szynkę też obcina końce. Ona mówi: tak, oczywiście obcinam końce. A dlaczego to robisz? Wiesz, nigdy się nie zastanawiałem, mówi do córki, ale zawsze tak moja mama robiła, czyli twoja babcia. No więc babcia będzie na święta, zapytamy ją, czemu obcinała te końce. I jak postanowili, tak zrobili. Przyjęcie świąteczne, babcia siedzi przy stole i gospodyni pyta: babciu, ty jak gotowałaś szynkę zawsze na święta, obcinałaś końce. Babcia mówi: no tak, obcinałam. A czemu tak robiłaś? Czy to poprawia smak tej szynki? Nie. Ona po prostu nie mieściła się do garczka. Taka krótka historia, troszeczkę śmieszna, ale daje nam do myślenia, czy my czasami, prowadząc właśnie te swoje biznesy internetowe, czy nawet na co dzień żyjąc, wykonując te codzienne nasze czynności, czy nie popadliśmy właśnie w taką, w takie przyzwyczajenia, przyzwyczajenia, które troszeczkę blokują nas, czy nie pozwalają zrobić tego kroku naprzód i wyjść z tej swojej strefy komfortu po to, żeby polepszyć coś, żeby na przykład wznieść o poziom wyżej swój biznes, czy wykonać jakiś krok w życiu, który otworzy nam nowe możliwości, da nam po prostu nowe jakieś szanse na, na stworzenie czegoś nowego, lepszego, na zarobienie może nawet lepszych pieniędzy. Także zastanów się nad tym, czy czasami nie popadłeś też w te takie odruchy bezwarunkowe. Te odruchy bezwarunkowe są dobre, ale w momencie, kiedy wychodzi się z domu, I trzeba zgasić światło. Taki odruch bezwarunkowy jest wtedy dobry. Ale czasami warto dostrzec, że robię coś, co może z przyzwyczaj-, z przy-, robię to z przy-, z przyzwyczajenia, a, a przecież mógłbym zrobić coś lepszego, bo tak jest na przykład z narzędziami internetowymi. Jeżeli posługujesz się jakimiś narzędziami, które były dwa trzy lata temu dostępne na rynku, akurat niekoniecznie są one dobre dzisiaj. Zachęcam Cię do przemyśleń. Troszeczkę się pośmieliśmy z tej krótkiej historii. Życzę miłego wieczoru. Trzymaj się, cześć.